Błędy, każdy czas, żeby dalej dojść, niż na wyciągnięcie ręki. Jeśli świt przyłapie nas, staniemy z nim twarzą w twarz. Jeśli świt nas przyłapie dziś, jeśli świt, jeśli świt nas przyłapie dziś, jeśli świt, jeśli świt nas przyłapie dziś, jeśli świt.
Nie mówimy nie.
Jeśli świt nas przyłapie dziś, jeśli świt,
Chyba.
jeśli świt nas przyłapie dziś, jeśli świt, jeśli świt nas przyłapie dziś, jeśli świt, jeśli świt nas przyłapie dziś, jeśli świt. Dzięki!
Jebany mato, szmato.
Alright! Słuchajcie, no mamy ten jeden właśnie taki numer, o którym już mówiliśmy wcześniej, e, który był, e, żeby go zagrać e, w tej orkiestrze, to był pomysł Błażeja.
O, pomysł Błażeja, Boże.
Jest to, ale jest tam taka, jest krótka historia z tym.
No jest anegdotka, jak jest anegdotka, to mówmy ją, no co?
No dawaj, dawaj, bo ja nie mam czasu.
Chcesz, <laughs> chcesz opowiedzieć, Błażej?
Błażej idzie do Gorzowa.
No to, to było tak.
Chodźcie sobie usiąść. Ja chciałem tak jak win, win, wino.
Tak Błażej...
Wito. Wito. Chciałem tak zrobić, sobie usiąść.
Że, a tak robi Wito, tak?
A co wy tam?
Nie wiem, widziałem, że tak sobie usiadł i tak chciałem sobie
Siada?
Sa- siada sobie?
usiąść.
No to się...
A jakbyśmy usiedli tutaj?
Ale to czekajcie.
O, chodź.
Czekajcie, ja też sobie usiądę.
Mówisz za wszystkich?
Ale to co, to zaśpiewamy to tutaj? Tak się na
Chodźcie do nas.
Tak.
siedząco?
Możemy tutaj zaśpiewać.
Fajny pomysł. Tylko czekajcie, tą lampę trochę. A!
A z tej rury coś wyskoczy jeszcze?
A!
Żaby.
Ja bym chciała, żeby Wito wyskoczył z tej rury.
Mamy dla was żaby.
Wito z rury. Słuchajcie, tego, te,
Wito z rury. Dzisiaj mamy w programie.
tego jeszcze nie było, idę bliżej.
Chodź tu do nas bliżej.
Tak, tak, tak. Dobrze, czyli my jesteśmy gotowi, możemy.
Tak.
O kurde, z siedzenia? Ej, słuchajcie, usiądźcie, ukucnijcie sobie, bo was nogi.
Ukucnijcie, tak. Ale to wymyślił. Nie śpiewaj z tego.
Płoną góry, płoną lasy przedwieczornej.